Studniówka to najważniejszy bal w życiu maturzystów. Uczniowie przygotowują się do niego niemal od początku roku szkolnego, starając się, by wszystko było dopięte na ostatni guzik. Po licznych przygotowaniach, takich jak próby poloneza, kupowanie odpowiedniego stroju, dobór menu, można było oddać się rozrywce. A oto jak bawili się podczas balu tegoroczni maturzyści.
Studniówka to najważniejszy bal w życiu młodego człowieka i powiązana jest z licznymi tradycjami, które przechodzą z pokolenia na pokolenie.
Jak się bawicie na studniówce?
Bardzo dobrze.
I po takich długich przygotowaniach zabawa udana?
Jak najbardziej.
A czy zachowaliście takie tradycje jak czerwona bielizna, podwiązka?
Jest.
A czy chłopa, y, chłopcy mają jakieś tradycje, mężczyźni?
E, raczej nie, raczej nie, to tyczy się bardziej kobiet.
Czerwona bielizna i podwiązka to nie jedyne wykładniki tradycji. Liczy się również czas między studniówką a maturą.
Nie masz ładne, długie włosy. Czy y, uznajesz tą tradycję, że od studniówki do matury się ich nie obcina?
E, no tak, raczej tak. Zapuszczam, więc i tak nie będę obcinać, ale przesądy przesądami, ale lepiej być ostrożnym, no.
Z nadzieją przetrwania do białego rana młodzi oddawali się rozkoszom tańca i podniebienia.
No, póki co zabawa jest świetna, mam nadzieję, że tak będzie trwało do białego rana. E, Mimo tutaj nie najlepszych warunków do studniówki w naszej szkole, bo jest szkoła dość mała, mała jest sala, jesteśmy podzieleni, ale jest bardzo fajnie, mimo to atmosfera jest genialna po prostu.
E, przygotowania długie, długie ćwiczenie poloneza, czy jednak było warto?
No, na pewno, przygotowania były świetne. E, Myślę, że świetnie się zintegrowaliśmy, nie tylko z kolegami z klasy, ale tutaj wszyscy razem w szkole, z na, razem z nauczycielami i tak dalej. Było bardzo fajnie, myślę, że na pewno było warto i te wszystkie żmudne przygotowania opłaciły się w tym momencie.
Jak chciałbyś wspominać ten dzień?
O, mam nadzieję, że przez całe życie. Mam nadzieję, że to będzie mój najpiękniejszy dzień dotychczasowego życia.
Przygotowania były długie, niekiedy żmudne, ale połączone z ekscytacją, wyczekiwaniem i nadzieją na niezapomniany wieczór.
Żmudne przygotowania, polonez wyszedł?
E, Oczywiście, było przygotowanie cały tydzień i udało się jak najbardziej.
Ale warto było tyle się pomęczyć.
Warto było.
A teraz takie mniej przyjemne pytanie. Myśli się o maturze, czy już odleciały te myśli?
No, myśli się, ale tak dzisiaj staramy się raczej najmniej o tym myśleć.
Partnerka się sprawdza?
No, oczywiście.
Zabawa nie byłaby możliwa bez niezawodnych w tych sytuacjach rodziców.
Jakie poczynania przygotowali rodzice do studniówki?
No bardzo się starali, zresztą widać, jak impreza tutaj się odbywa. Mi się wydaje, że grono nauczycielskie zadowolone, a najbardziej chyba młodzież zadowolona z tego, co się dzieje, bo to ich w sumie wieczór, powinni się dobrze czuć i dobrze bawić.
Bardzo się cieszę, studniówka już w zasadzie w pełni, jesteśmy po polonezie, wszyscy zadowoleni. Przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie chciałabym podziękować rodzicom, bo to teraz widać ich zaangażowanie i trud. Jest ich bardzo dużo z każdej klasy, po kilkunastu rodziców, no i dzięki temu możemy bezpiecznie się bawić.
Pomimo że należy spojrzeć prawdzie w oczy, bo matura już za sto dni, podczas balu nikt nie zaprzątał sobie nią głowy.
I czy opłacało się tyle przygotowań włożyć teraz?
No oczywiście, że tak. Em,
Zamierzacie wytrwać do białego rana?
Mam nadzieję, że damy radę.
A teraz mniej przyjemne pytanie, czy myśli o maturze są, czy już odleciały w tym dniu?
Już raczej odleciały.
Młodzi bawili się na sali gimnastycznej, a także w oryginalnie przystrojonych klasach. Każda z grup wpadła na inny pomysł dekoracji i poprzez to oddała wyjątkowość i magię wieczoru. A liczyło się przede wszystkim studniówkowe szaleństwo, rozrywka, bo potem już tylko wspomnienia i nauka.
Fantastyczna zabawa, bardzo fajna orkiestra gra na dole, D J też, e, oczywiście znajomy. E, bardzo fantastyczni ludzie, podziwiam ich. Myślę, że maturę zdają na sześć.
Osoby towarzyszące również nie kryły zadowolenia podczas balu.
Bardzo dobrze, naprawdę jest super towarzystwo, super atmosfera, orkiestra naprawdę, naprawdę super, jest naprawdę super.
Pierwsza twoja studniówka?
Nie, tydzień temu właśnie miałam swoją.
I tak porównać możesz, która lepsza?
E, <laughs> obie były fajne, ale tak szczerze to tutaj jest lepiej.
Bardzo zadowolona jestem ze studniówki, jest po prostu świetnie.
A to twoja studniówka?
Niestety nie, ale moja mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza.
Wspólna fotografia była jakby przypieczętowaniem tego, że wieczór okazał się udany i wyjątkowy, a taki właśnie powinien być każdy bal studniówkowy.